Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak wykonać zadania sezonowe czwartego tygodnia. I pierwszym zadaniem, jakie mamy wykonać, jest zebranie stu pięćdziesięciu sztuk drewna w lokalizacji Johnsonowie, Szemranych Szybach lub Trocinowym Tartaku. Do drugiego zadania będzie nam potrzebny kanister z benzyną, który znajdziemy na przykład w tym miejscu, ponieważ przy jego pomocy mamy zranić przeciwnika lub uszkodzić budowlę innego gracza, wysadzając go. W trzecim zadaniu mamy doznać efektów soku żłop przez piętnaście sekund. Czyli najpierw musimy go znaleźć, a później wypić. W czwartym zadaniu mamy zaliczyć trafienie w głowę z pistoletu. Możemy do tego zadania wykorzystać wartownika siódemki, a następnie możemy go zabrać do sejfu i przy jego pomocy otworzymy go, czyli mamy wtedy dwie pieczenie na jednym ogniu. Aby wykonać piąte zadanie, musimy zatańczyć w trzech lokalizacjach, czyli w Lepkim Lasku, Kamienistym Kinie oraz w Szosie Chonkersa. W szóstym zadaniu musimy przez dziesięć sekund ukryć się w wysokiej trawie, którą znajdziemy na przykład niedaleko Daily Bugle lub okolicy Johnsonowie. Natomiast aby wykonać ostatnie zadanie, musimy zranić wroga przy pomocy strzelby o klasie rzadkiej lub wyższej. I po wykonaniu tego zadania, wszystkie zadania czwartego tygodnia będziemy mieli ukończone. Tak więc to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie, ale także chciałbym Wam wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku. Oby był on dużo lepszy niż ten, który właśnie się kończy. Do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć!